Pora wstawać! Już czas na nowe gry! W Leniuchowie witaj i ty! Tutaj Robbie dziwne plany ma. Sportakus o porządek tu dba. Stefani choć nowa jest, już ją Ziggy lubi i wie. Z Pixelem, Stingim i Trixie też miło razem czas upłynie. Tak, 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 to już pora wstać. To nowy, wesoły dzień. Nie stój dłużej, nie lepiej bawmy się. Leniuchowo wita dziś was.
Leniuchowo.
Wystopowany.
Stefani, czemu nie bawisz się na dworze?
Stingy dostał nową piłkę nożną, ale nie chce się podzielić.
Moja.
A Pixel chce grać w piłkę, ale tylko na komputerze.
Jej, ale strzał i gol!
Ziggy uciął sobie drzemkę po śniadaniu i obudzi się na obiad.
A, nikt nie bawi się na zewnątrz? Och, to okropne! Ale wiem, kto może nam pomóc. Zaczekaj tutaj, o tak! E, e, e. Na Sportacusa zawsze można liczyć.
Potrzebuję pomocy? Burmistrz. To musi być coś ważnego. Już ruszam! A.
Burmistrzu, co się stało?
E, cóż, nie, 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 tylko żadne z dzieci nie chce bawić się na dworze.
Powódź? Pożar? Trzęsienie ziemi? Wielka burza? Co? To straszne. Rzeczywiście. Nikogo nie widać.
Pamiętasz, jak rok temu pokazałeś dzieciom, co to jest baseball i jak bardzo spodobała im się ta gra? Hmm? Może w tym roku zachęcisz je na przykład do gry w, w, w piłkę nożną.
A.
<laughs> Stefani uwielbia grać w piłkę.
Cóż, całkiem niezły pomysł.
O, wspaniale! Och, wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć. Chodź za mną.
Aha.
<laughs> Tędy, Sportakusie. Niniejszym ogłaszam, że dzień sportakularnego spektaklu jest e, e, dzisiaj. <laughs>
O!
Tada!
Pójdę poćwiczyć moje zagrania. Nie chcę rozczarować Stefani. Ani pana.
Gdybym nie był takim dobrotliwym, miłym, łagodnym, ciepłym, spokojnym szelmą, to wszyscy w Leniuchowie nadal byliby leniwi. Ach! A? Ach. E? S P O R? Spor... Sport? Nie, to spor... Takularny... Skorpatu? Sporkatu? Dzień sportakularnego spektaklu? A, o to chodzi! Ech, zanim pojawił się tu ten sport kaktus, to był mój ulubiony dzień. Ech, wówczas organizowano zawody w jedzeniu ciastek i w nurkowaniu w syropie czekoladowym. To były czasy. Ale trudno. Wkrótce Sport Kaktus przestanie być bohaterem. <laughs> A to dzięki mojemu genialnemu wynalazkowi. Zakręcone sterobuty sześć tysięcy. A, o, jesteście takie piękne! Mua! <laughs> Cudowne! Kici, kici! <laughs> Biri, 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 trach, Sportakus zrobi bach! <laughs> A teraz to, co lubię najbardziej. Czas na kamuflaż! <laughs> Zbyt historyczny. Zbyt kosmiczny. A, zbyt komiczny. Ten jest w sam raz! Haha, idealny! <laughs>
Czy to już?
A.
Czy to już? Która? Która jest godzina?
Pytałeś o to samo pięć sekund temu.
Wiem, ale już nie mogę się doczekać wielkiego pokazu Sportacusa. O, a, a, czy to już?
Nie!
Każdego roku Sportacus pokazuje jakąś nową sztuczkę?
Właśnie tak, w dzień sportakularnego spektaklu.
Tak, w zeszłym roku zrobił coś naprawdę niesamowitego. Siach, siach, bum, bum, bum. O!
Tylko że on nie upadł na twarz. O, o. To burmistrz.
Panie i panowie, za chwilę rozpoczniemy sportakularny spektakl.
Ciekawe, o czym mówi.
Sportacus wykona niesamowitą sztuczkę futbolową.
Aha, to oznacza, że to już!
Że to już!
Super! Ekstra! O, o. Nie, nic mi nie jest.
Jeszcze jeden raz. Jestem gotowy.
Witam pana! Nazywam się Ślepak, przedstawiciel handlowy.
Przepraszam, ale bardzo się śpieszę.
A, czy nie pomyślał pan nigdy, kurczę, moje buty są całe w śmierdzącej lepkiej mazi? Co?
E, nie.
<laughs>
E,
A, czy teraz pomyślał pan sobie, kurczę, moje buty są w śmierdzącej lepkiej mazi?
ja naprawdę się śpieszę.
<laughs> Proszę pozwolić, że wyczyszczę pana buty moim butoskrobem sześć tysięcy. A! Buty proszę.
E,
Haha.
Zabieramy prawdziwe buty i pozostawiamy zakręcone. Mua! <laughs> Proszę uprzejmie.
Dziękuję.
Życzę powodzenia. <laughs> Przyda ci się. <laughs> Żegnajcie buty. Żegnaj, sport kaktusie. <laughs>
Sportakusie!
Cześć, Stefani!
Jestem podekscytowana. Wszyscy mówią o wielkim pokazie, który dziś urządzisz.
Nie mogę się doczekać.
Ciekawe, co zrobi.
No nie mogę.
Denerwujesz się?
E, troszeczkę. Wiesz, czasami, gdy chcesz coś zrobić i to naprawdę dobrze, czujesz jakby motyle w brzuchu.
Wiem, że wypadniesz wspaniale.
Dzięki, Stefani. Nie zawiodę cię!
No siadaj.
Witam wszystkich na sportakularnym spektaklu. Powitajcie bohatera dzisiejszego dnia. Przed nami Sportakus!
Tak! Naprzód!
Jaką sztuczkę z piłką zrobisz, Sportakusie?
Kopnięcie z przewrotki.
Kopnięcie z przewrotki!
Tak!
Ha, ha, ha. Dobrze, Pixel, muzyka proszę.
Już! Tak, ale czad!
Nie, nie.
Ale czad.
Nie, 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 nie. Nie o taką muzykę chodziło. Bębny cyrkowe, proszę.
A, tak, tak, tak. Nie mogę się doczekać. Zaczyna!
O.
Co jest?
Ojej!
Upadł!
To było?
O nie!
Co się dzieje?
O!
O, bardzo pana przepraszam, panie burmistrzu!
To naprawdę okropne. Tak. Ojej!
Sportakusie!
Ojej!
Ojejku.
Spróbuj złapać pion!
Udało się!
No.
O nie, jednak nie!
Co za koszmar!
Co z nim jest?
Może tak miało być?
Niemożliwe! Czuję, że coś tu jest nie tak.
Aha.
Więc na co czekamy? Pomóżmy mu!
No właśnie!
Chodźmy, chodźmy wszyscy!
Pomóc!
O, tak, tak, ruszajcie!
Ponieważ nie ma już Sport Kaktusa, miasto potrzebuje nowego bohatera. <laughs>
Może to było częścią występu.
Och, tak. Może.
Aha.
Hej! Stop!
Sportakusie!
Co ci jest? Powiedz!
Całkiem straciłem kontrolę nad stopami!
O, nie możesz przestać się ruszać?
Właśnie!
Już wiem! Spróbuj tego!
A!
Tak! Spróbuj!
A!
Gdy nic nie idzie po twej myśli, mimo prób, postaw to na głowie, tak po prostu zrób. Nie zanoś się płaczem, popróbuj inaczej, a wtedy odkryjesz, że się udać może. Zrobić się da. Ty wiesz, że to jest możliwe i że zrobić się da. Więc uwierz w siebie i już wkrótce się uda. Po twych próbach i trudach musisz uwierzyć, że zrobić się da.
To zbyt trudne! Sam długo nie wytrzymam!
Musi być coś, co mogę zrobić! A!
Już wiem! Spróbuj użyć rąk!
To jest to!
Zrobić się da. Ty wiesz, że to jest możliwe i że zrobić się da. Musisz uwierzyć, ty musisz uwierzyć, zrobić się da. Zrobić się da. Ty wiesz, że to jest możliwe i że zrobić się da. Musisz uwierzyć i już wkrótce się uda. Po twych próbach i trudach musisz uwierzyć, że zrobić się da. Chodźmy do burmistrza.
Chodźmy!
Tam, tam.
Burmistrzu, powitaj nowego bohatera, Lenikusa!
Robi zgniłek, a, ale ty nie jesteś bohaterem.
Właśnie, że jestem. Mam literę na piersi, zgrabną czapeczkę, no i obrus. E, to znaczy ja... Niestety nie mogłem znaleźć pelerynki, więc wziąłem obrus. Ale poza tym jest w porządku. Nieprawdaż?
No, sam nie wiem. Sportakus może jeszcze wrócić.
Sportakus? Ten dziwny, niezgrabny gość, który chodzi jakoś tak? <laughs> On już nie jest bohaterem. Zawalił swój wielki numer. Pamiętasz? <laughs>
Przepraszam, panikusie, ja tylko...
Jestem Lenikus! To, co mam zrobić, żeby zostać superbohaterem?
Mógłbyś przedstawić coś niezwykłego w sportakularnym spektaklu. Sportakus zawsze to robił.
Sportakus zawsze to robił. Ależ nie ma sprawy. <laughs> Cofnąć się!
O!
Tadam! Dziękuję, dziękuję, dziękuję wam bardzo. <laughs>
I to już wszystko? Niepełny szpagat?
Cóż, może nie do końca się udał, ale przyznacie, że zrobiłem to w świetnym stylu. Zresztą, skoro nie ma Sportakusa, to i tak nie macie wyboru. Niniejszym ogłaszam się!
Sportakus potrafi chodzić na rękach! Trzymaj!
Trzymaj, trzymaj, dobra, wytrzymasz, dasz radę!
Idź, idź!
Nie, naprawdę wspaniale.
E?
Aha! Dobrze mu idzie.
A?
Ojej!
On jest najlepszy, co?
O tak!
Cudownie!
Tak!
Idź popisywać się gdzie indziej, na przykład do cyrku.
O.
Ale chodzenie na rękach jest niesamowite!
Właśnie!
Czy to nie może być sztuczka na dzień sportakularnego spektaklu?
Mhm.
Tak!
Właśnie!
A?
<laughs>
Jest dosyć sportakularna.
Tak!
Sportakusie, w takim razie pokaż nam, co potrafisz.
Tak! Pokaż!
Aha.
Pokaż!
O! Coś mi się tu nie podoba. A? Zakręcone sterobuty sześć tysięcy! Niezłe zagranie, lecz nie fair.
A teraz zrób miejsce dla prawdziwego superbohatera.
O!
Co się dzieje?
Podniósł się!
Mogę stać! Ale nie mam butów.
Eee! Są tutaj, załóż je.
Nie, zaczekaj, Sportakusie! Nie zakładaj ich! Robbie, czemu ty ich nie założysz?
Ja?
Ha?
Nie, dziękuję.
Dlaczego, Robbie? Czyżbyś się bał?
O, bać się? Ja? <laughs>
Zakłada je.
O, widzicie? Wszystko z nimi w porządku. <laughs>
Hmm.
O.
Żegnaj, Robbie. Uważaj, Robbie!
O.
To muszą być prawdziwe buty Sportacusa.
O! Moje buty!
Proszę, prawie jak nowe.
O tak! Jejku!
A, no.
Jej! Dziękuję!
O!
Proszę!
Dzięki! Gotowi?
I strzał!
O, Widzieliście to?
Widziałeś to? To dopiero była sportakularna sztuczka.
Dzięki, Stefani.
Tak!
Bing, bang, rigi, dang, takie słowa śpiewam, kiedy tańczę, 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 tańczę. Bing, bang, rigi, dang, choć te słowa dziś nie znaczą nic. Nie lęk się, bo pora tańczyć, tyle radości taniec nam da. Razem hop, hop, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce. Hop, hop, w górę skok, najważniejsze dobrze bawić się. Razem hop, hop, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce. Hop, hop, w górę skok, najważniejsze dobrze bawić się.